Takie jest nasze zdanie, że system jako taki powinien być bardziej efektywny, natomiast powinien istnieć. Uważamy, że to jest cenna część systemu ubezpieczeń społecznych. I należałoby tak zachować ten filar kapitałowy, a nie doprowadzać do jego likwidacji. Czy rzeczywiście te zmiany grożą taką likwidacją? Wydaje się, że tak. Prędzej czy później to jest tak źle skonstruowane, te propozycje, że one doprowadzą do tego, że paradoksalnie będzie tak źle, że właściwie jedynym wyjściem będzie zlikwidowanie tego. Na czym to polega? A mianowicie wprowadza się takie cząstkowe jakieś rozwiązania. Gdyby były inaczej w całości pomyślane, to mogłyby nawet być i pożyteczne. Natomiast w takim zestawie, jaki zaproponowano, no one działają często przeciwko interesowi samego ubezpieczonego czy członka funduszu, szerzej członka systemu ubezpieczeń społecznych.
Strona rządowa zasadniczo posługuje się kilkoma, w sumie trzema orzeczeniami Sądu Najwyższego, które jednak wydane zostały, jak każde orzeczenie, w określonej sprawie, które te sprawy chroniły system emerytalny przed rozmontowaniem. Zwróćmy uwagę, że tak często powoływane orzeczenie z czerwca 2008 roku, które stwierdzało, że brak jest niezgodności z konstytucją postanowienia obowiązku przynależenia do OFE, zapadło w sprawie, w której pewien pan chciał odmówić zawarcia umowy z OFE, powołując się na prawo własności. Tutaj Sąd Najwyższy stwierdził, no nie, prawo własności nie może być interpretowane w ten sposób. Jest pewien system ubezpieczenia i również ten pan temu systemowi podlega. Oczywiście w uzasadnieniu znajduje się stwierdzenie, że składka ma charakter publiczny, ale jest to stwierdzenie skrótowe, niepoprzedzone analizą literatury czy przytoczeniem argumentacji i wreszcie nie przekładające się na jednoznaczne stwierdzenia odnośnie statusu środków już w OFE. Zauważmy, że jest pewna niekonsekwencja w dyskusji o składkach, o ich charakterze prawnym, ponieważ o składkach możemy mówić do momentu wejścia pieniędzy do OFE. W OFE już nie mamy składek, w OFE mamy środki, a sąd wypowiedział się o składkach.
Celem deklarowanym przez projektodawców jest z jednej strony utrzymanie równowagi finansowej sektora publicznego, rząd zresztą się tego nie wypiera. Z drugiej strony nie osłabiając, chce tego dokonać, nie osłabiając nadmiernie rynku kapitałowego, chroniąc wręcz rynek kapitałowy, co deklaruje, powtarza, a i po trzecie, i zwłaszcza zachowując bezpieczeństwo emerytów, czyli systemu ubezpieczenia społecznego, przy czym, jak rozumiem, nie chciałby naruszać obowiązujących zasad i przepisów prawa, w tym konstytucji w szczególności. Więc oczywiście kwestia polityczna, no rząd powiedział, że był to błąd, prawda, jednoznacznie, a błąd utworzenie systemu, że był system stworzony pochopnie, że nie przewidziano różnego rodzaju okoliczności, a tym samym tworząc prawo, które jest też i nieprecyzyjne, zwłaszcza w sferze pojęć, niejasne, niejednoznaczne przepisy, zwłaszcza chociażby te, które dotyczą charakteru własności poszczególnych podmiotów, formy tak zwanych środków publicznych, czyli czym jest składka. I tego nie wyjaśniono jednoznacznie w tych przepisach, które powodują te kontrowersje, o których dyskutuje się szeroko w mediach w tej chwili.
Dobrowolność. No wydaje się, że to, prawda, samo dobro, ale w tym układzie, kiedy przenosi się jakby składkę z funduszu no, zaprojektowanego jako bardzo agresywny, co jakiś czas, w jakichś okienkach, prawda, być może w zależności od wyboru, do funduszu, jakby quasi funduszu, Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i potem ewentualnie z powrotem, no to wątpić należy, że większość ubezpieczonych dokona tutaj jakiegoś racjonalnego wyboru. Raczej będą to takie zachowania stadne, które doprowadzą do tego, że decyzje będą podejmowane mocno suboptymalnie, jeżeli w ogóle nie na szkodę tych ludzi.
Moim zdaniem wprowadzenie dobrowolności, to już moim, jest zasadne. Skoro system jest dobry i oceniany dobrze, członkowie przy nim pozostaną. Wprawdzie państwo nie mogą reklamować tego, ale swoboda wyboru jest dodatkową wartością w demokratycznym państwie. I zobaczymy. Być może przekonaliście państwo przez 13 lat ubezpieczonych, że jest to system wart pozostania. Niektórzy nawet twierdzą już obecnie, że swoje dzieci dorośli bardzo tak mówią, zaproponujemy, żeby pozostali i w systemie OFE i równocześnie zmierzali no powoli, powoli do systemu repartycyjnego.
Ta dyskusja, która się toczy, nie jest oceniana niestety przez obie strony jako dyskusje merytoryczne i konstruktywne. Słyszy się bowiem z jednej strony, że na przykład proponowane zmiany przez rząd w ogóle kompletnie nie będą miały wpływu na giełdę papierów wartościowych, nie będą miały wpływu jakby w dalszej konsekwencji na rynek kapitałowy po tym, jak te zmiany zostaną wdrożone, bo na przykład przedstawiciele Ministerstwa Gospodarki do dziś stoją na stanowisku, że OFE tak naprawdę nie mają wpływu na realną gospodarkę. Mówiło się też w trakcie tej debaty, która głównie toczy się w mediach, że OFE co prawda odegrały bardzo istotną rolę przy rozwoju GPW i przy kształtowaniu rynku kapitałowego w Polsce, ale ta rola de facto już się skończyła i to już jakby dalej OFE już nie będą odgrywały takiej roli. Też pojawiły się w ostatnim czasie takie informacje, że OFE mogą nawet mieć negatywny wpływ na rynek wtórny, który generuje zainteresowanie rynkiem pierwotnym.
Pytanie o wpływ na giełdę jest jednocześnie odpowiedzią na pytanie o zakaz inwestowania w obligacje z Skarbu Państwa. Czyli po prostu, żeby odpowiedzieć też na to pytanie o wpływ, czy ewentualny wpływ na giełdę, bo oczywiście nie wiemy, jak to się potoczy, możemy tylko stawiać hipotezę. To jest próba odpowiedzi zrekonstruowania, czemu w ogóle ta cała nowelizacja służy, jak tutaj są wyważone interesy i w jakiej kolejności są ustawione. Bo mamy oczywiście oficjalną retorykę, która tłumaczy, że chodzi o interes ubezpieczonych przede wszystkim, a przy okazji o rozwiązanie problemu finansów publicznych. Natomiast jeżeli zapomnimy po prostu o tej propagandowej otoczce, a spróbujemy się skupić, jak są skonstruowane normy, które są zawarte w tym projekcie, no to tutaj tak, pierwszy cel tego projektu to jest realizowane poprzez przede wszystkim, który to jest artykuł 14 przepisów przejściowych, czyli mówiący o tym, że 51,5% wartości aktywów OFE zostanie przetransferowanych przez fundusze do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i następnie część z nich trafi do Funduszu Rezerwy Demograficznej, natomiast obligacje Skarbu Państwa zostaną przez ZUS przekazane do Skarbu Państwa reprezentowanego przez Ministra Finansów w zamian za zobowiązanie gwarantujące wypłatę ubezpieczonemu z FUS świadczeń emerytalnych odpowiadającej zewidencjowanej na jego subkoncie prowadzonym w ZUS, zwaloryzowanej na zasadach określonych w artykule 40c ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych wartości tych aktywów. I to jakby jest ten pierwszy i podstawowy element tych zmian, czyli interes krótkoterminowy budżetu państwa i statystyki, zwłaszcza unijnej, w związku z tym, że Eurostat nie zalicza aktywów czy otwartych funduszy emerytalnych, czy aktywów ich do systemu zabezpieczenia społecznego, a więc wyrzuca je poza sektor, który my nazywamy sektorem finansów publicznych.
Jesteśmy znaczącym akcjonariuszem na giełdzie papierów wartościowych. Mamy, mówiąc krótko, ponad 17% kapitalizacji giełdy to są otwarte fundusze emerytalne. W coraz większej ilości spółek angażujemy się jako ci wiodący akcjonariusze. Tak patrząc na dane z końca ubiegłego roku, to w 15 spółkach mieliśmy ponad 40% udział i to w spółkach nie tylko małych, ale również tak znaczących jak Bogdanka, jak GTC, Agora. W 39 spółkach mieliśmy ponad 30% i tutaj już wchodzą inne spółki tak znaczące dla gospodarki jak PKN Orlen, również Bogdanka, GTC i tak dalej, Echo, spółki budowlane, spółki odzieżowe. Jesteśmy naprawdę bardzo ważnym i stabilnym przede wszystkim akcjonariatem, ponieważ no, my nie wchodzimy i, jak to się mówi, wychodzimy z tych spółek, tylko jeżeli już zainwestowaliśmy w spółkę, to staramy się w tej spółce, dla tej spółki coś zrobić. Te inwestycje są dobre i ze względu na rozwój spółek, ale też i rynku pracy. Chcielibyśmy, żeby dalej pozwolono nam inwestować i żebyśmy mogli dalej dobierać te spółki, w które warto inwestować, żeby przynosiły korzyści dla naszych klientów, czyli dla nas wszystkich. Oczywiście jesteśmy też bardzo ważnym inwestorem, jeżeli chodzi o inne papiery, na przykład o emisję obligacji drogowych. Także Państwo, jeżeli jeździcie, członkowie OFE jeżdżą po autostradach, czujmy się współwłaścicielami. Ponad 63% emisji długu drogowego jest w posiadaniu klientów naszych, czyli otwartych funduszy emerytalnych. Także czujmy się współwłaścicielami naszych pięknych autostrad. Oczywiście pomagamy też gminom, miastom. Kupujemy też obligacje miast, gmin i ten dług na koniec września to było ponad 1,5 miliarda, czyli pomagamy rozwijać się Warszawie, pomagamy rozwijać się miastu Kraków i innym mniejszym miastom i gminom. Także no, jest bardzo duże, rzeczywiście duży udział nasz w rozwoju gospodarki, w rozwoju spółek i chciałoby się, żeby tak trwało dalej, żeby nikt nam tego nie psuł. Niemniej jednak, tak jak już tutaj pan mecenas powiedział, jeżeli będzie demontaż tego systemu, jeżeli wszystkie te założenia, które są przedstawione, wejdą w życie, a zwłaszcza ta dobrowolność, która tak naprawdę nie jest dobrowolnością, bo ona może spowodować, jeżeli będziemy bierni, nasi klienci mogą nie być zainteresowani, żeby iść do ZUS-u, stać w okienku i zapisać się do OFE, co też jest paradoksem. Jeżeli osób, członków OFE zostanie mniej niż powiedzmy 20-30%, to te wpływy, które będą z nowej składki i biorąc pod uwagę wypływy z tego tak zwanego suwaka, czyli dla tych osób, które będą 10 lat przed emeryturą, nie będziemy, może stać się taka sytuacja, że my nie będziemy mieli dopływu nowej gotówki i naszą politykę inwestycyjną będziemy musieli skupić raczej na tym, co sprzedać, żeby oddać pieniądze do ZUS-u, a nie co nowego kupić, żeby zainwestować w tą gospodarkę. I to nas ogromnie niepokoi. Miejmy nadzieję, że jeszcze mimo to, że to są propozycje i coś się jednak może zmieni, może się ktoś obudzi i jakieś tutaj korekty znaczące no, będą miały miejsce. Natomiast jeżeli się nie zmieni i jeżeli dobrowolność pozostanie taka, jaka jest, jeżeli suwak zostanie, to rzeczywiście możemy mieć coraz mniej pieniędzy i tak naprawdę będzie to demontaż systemu w krótkim czasie.
Czym jest składka? W artykule ustawy, o którym mówił pan prezes, ustawy o finansach publicznych, to jest artykuł 5, składka do końca nie jest świadczeniem publicznym. Dlaczego? Dlatego, że jest ona obowiązkowa, to jest danina publiczna, to jest pojęcie konstytucyjne, które występuje też w ustawie o finansach publicznych. Ma wszystkie cechy daniny publicznej poza jedną, nie jest adresowana do podmiotu sektora finansów publicznych. Jeżeli przesuniemy zgodnie z propozycją profesora Kawalca OFE do systemu sektorowego naszego, krajowego, to oczywiście będzie to system publiczny. Tu się pojawia właśnie ta duża niejednoznaczność, która rzutuje również na własność aktywów OFE.
Jaki ma to charakter własności? No właśnie tu duży jest problem i znak zapytania. Nie są to, Sąd Najwyższy stwierdził, Trybunał Konstytucyjny potwierdził, nie jest to własność ubezpieczonych. Wyroki takie były, uzasadnienie bardzo jednoznaczne. Nie można ich wycofać, nie można nimi dysponować. Jest to prawo, przyszłe prawo do emerytury. I tylko takie, niezależnie od tego, w jakim systemie to się znajdzie. Nie jest to też system, nie jest to też własność PTE, prawda? To jest oczywiste. Nie jest to własność państwa, nie jest to własność ZUS-u, nie jest to własność FUS-u, czyli czyja? Otwartych funduszy emerytalnych. Ale czyją są własnością otwarte fundusze emerytalne? Skąd pochodzą? Z pewnością jest to system publiczny, one funkcjonują w systemie publicznym.
Przysłuchiwaliśmy się wszystkim propozycjom, które padały, analizowaliśmy je i nasza wstępna analiza pokazywała, że one co najmniej załatwiają nam problem konstytucyjnych limitów. To była jedna propozycja, powiedzmy, zgłoszona w ostatnim momencie przez pana Jana Krzysztofa Bieleckiego w prasie, a mianowicie, żeby utworzyć fundusz, który by działał w sektorze finansów publicznych i w którym te aktywa, które są w otwartych funduszach emerytalnych, aktywa ulokowane w obligacje Skarbu Państwa, zostały przeniesione, naszym zdaniem najlepiej w formie jakiejś transakcji. Tak? Na przykład przeniesione w zamian za jakieś udziały w tamtym funduszu. I w ten sposób znalazłyby się one w sektorze finansów publicznych. Natomiast najważniejsze jest to, że nie byłoby tej kwestii podnoszonej ewentualnych roszczeń wywłaszczeniowych, tak? Że te środki zostały przejęte, znacjonalizowane przez państwo. Druga taka propozycja, która nam się wydawała sensowna, gdzieś tam u Stefana Kawalca się pojawiła pod sam koniec, a mianowicie, żeby po prostu zmienić ustawę o finansach publicznych i to jest chyba najmniej pracochłonne. A mianowicie w artykule 9 mamy wymienione, co tworzy sektor finansów publicznych. I tam umieszczenie tych otwartych funduszy emerytalnych no dałoby podstawę do tego, przynajmniej tak wynika z tej analizy, dałoby podstawy do tego, żeby znetować te zobowiązania i po prostu uzyskać efekt obniżenia długu publicznego. Oba te rozwiązania były niezwykle mało ingerujące w sam system jako taki.
I wówczas po takim, powiedzmy, nie wiem którym, no bo tu ja nie chcę rozstrzygać, czy oba były realizowalne i w jaki sposób, ale można było spróbować przynajmniej, tak? I można było wówczas rzeczywiście zracjonalizować, poprawić efektywność działania funduszy emerytalnych. No bo tam jest dużo do zrobienia. Przecież my od lat postulujemy, że pewne rzeczy służące podniesieniu efektywności wprowadzić. Tak? Takie jak benchmark, jak racjonalizację kosztów, opłat. To jest wiele rzeczy, które można zrobić natychmiast, tak? Powinno się od lat już zrobić. Tak? I one nie likwidują systemu, one po prostu zmieniają nieco reguły funkcjonowania, tak żeby interes członków OFE był lepiej chroniony.
Nie sądzę, żeby to było tak proste, jak zmiana frazeologiczna, czy dopisanie kilku słów w ustawie o finansach publicznych, ponieważ gdyby to tak było, moglibyśmy tam równie dobrze wpisać jakikolwiek majątek, majątek banków, majątek na lokatach terminowych i w ten sposób uzdrowić finanse publiczne. Otóż trzeba zwrócić uwagę na to, że ta zmiana byłaby też niezgodna z całym systemem OFE w obecnej architekturze, tak? Z charakterem własności OFE i z jego, począwszy od procedury utworzenia, poprzez działanie do wypłaty środków. Także tutaj mówimy o zasadniczej zmianie architektury systemu i dodatkowo jeszcze dochodzą wątpliwości potwierdzone przez wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to znaczy środki OFE nie są zaliczone do środków publicznych.
Przecież OFE były już w sektorze finansów publicznych i w okresie przejściowym tak funkcjonowało do momentu, kiedy no, po konsultacjach i decyzji w Unii Europejskiej one zostały wyłączone. Także sądzę, że władze europejskie również nie wyrażą zgody na te nasze różne mechanizmy, kombinacje, można powiedzieć, prawne. Bo to jest tylko kwestia zapisu prawnego, ale za tym musi stać meritum, istota zjawiska. A ona jest niezgodna z tym, o czym mówimy, z propozycją. To nie jest, to byłoby za proste.
Takim formom projektowania przepisów powinny towarzyszyć przede wszystkim dobre oceny skutków regulacji, które powinny ważyć korzyści, konsekwencje i wtedy rzeczywiście rząd po takiej długiej debacie, po zebraniu tych wszystkich informacji, które partnerzy społeczni, wszystkie instytucje zaangażowane w proces dostarczają, podejmuje na końcu decyzję. Przy takim tempie prac, tak jak powiedziałam, chyba jest bardzo ciężko, bardzo ciężko podejmować, nie chcę powiedzieć, wierzę w to, że rząd podejmie racjonalne decyzje i będzie robił wszystko, aby te rozwiązania, które zostaną przyjęte, zostały przyjęte zgodnie z konstytucją i zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Ważąc oczywiście priorytety. Natomiast tempo prac jakby nie służy absolutnie szukaniu tych dobrych rozwiązań.
Chyba jesteśmy świadkami jednej z najpoważniejszych dyskusji tego problemu, w tym bardzo takim publicystycznym wymiarze, który się rozgrywa na łamach prasy i niestety, co gorszące, w wypowiedziach pierwszorzędnych polityków naszego państwa. Więc mam nadzieję, że nie zakończymy tych dyskusji, że będzie to pierwsza otwierająca cykl, ponieważ Instytut jest do dyspozycji, także i nasze wnętrza w Krakowie, jak również nasza sieć kontaktów tutaj wśród partnerów w Warszawie, żeby można było zaoferować pewne pole do negocjacji, do spotkania, do zrobienia wszystkiego, żeby nie popełnić większego błędu niż ten błąd być może, którym dzisiaj się mówi, że popełniliśmy 15 lat temu, projektując system określany przez niejednego polityka jako wiodący w Europie i system, który wychodzi naprzeciw pewnym potrzebom cywilizacyjnym tejże Europy, starzejącej się, przeżywającej pewne problemy długotrwałego industrialnego wzrostu.
Jeśli chodzi o ten panel, no to on pokazał, że rzeczywiście co do zasady jest duża zgodność, że propozycje rządowe budzą bardzo daleko idące problemy i wątpliwości i tak naprawdę wbrew deklaracjom rządu prowadzą do likwidacji takiego systemu emerytalnego, jakiego znamy, w którym istotną rolę pełnią otwarte fundusze emerytalne, czyli element kapitałowy. Z punktu widzenia funkcjonowania otwartych funduszy emerytalnych zdecydowanie nieporozumieniem jest zakaz inwestycji w obligacje Skarbu Państwa bądź papiery wartościowe gwarantowane przez Skarb Państwa i nakaz inwestowania przynajmniej 75% aktywów funduszu w akcje. I nie budzi wątpliwości, że to jest czynione tylko po to, by ograniczyć negatywny wpływ zmian proponowanych przez rząd na rynek kapitałowy, na giełdę papierów wartościowych w Warszawie, ponieważ nie da się uniknąć tego problemu.
W trakcie panelu próbowaliśmy ocenić propozycje zawarte w projekcie zmian do ustaw o funkcjonowaniu otwartych funduszy emerytalnych. Dziś jest wiele wątpliwości natury prawnej, czy te propozycje są zgodne z obowiązującymi przepisami, a w szczególności z konstytucją. W trakcie panelu doszliśmy do wniosku, że nie likwidować otwartych funduszy emerytalnych, a je reformować tak, aby służyły gospodarce i polskim przedsiębiorcom i polskim obywatelom. Czy czasu wystarczy na to, aby stworzyć konstruktywne, dobre rozwiązania? Czas pokaże. Uważamy, że nie należy się spieszyć.